PANAS jest otwieracz, wytrych, Joy Division i go...
Odfrunąłeś tak naprawdę dwa razy od tego zespołu trochę.
Ja się tego kompletnie nie spodziewałem. Widziałem, że na stole leżą kluczyki od Lamborghini i od Porsche, ale na chleb nam wystarczało, umówmy się, bez przesady. No.
To tutaj, ja tutaj zapraszam bardzo serdecznie, panie gościu.
Sprawdzałem już, wygodne są.
Nigdy się nie spodziewałem, że cię kiedykolwiek tak przedstawię, no ale mam tylko nadzieję, że się nie pomylę. Jan Panasewicz, tak masz w dowodzie.
Tak mam w dowodzie, to prawda.
No to o co chodziło? Mama tak często do ciebie mówiła, Janusz?
Nie, chyba to, bo to było już dużo wcześniej niż tam Lady Pank. To było chyba jakoś tak w podstawówce, że nauczycielka któraś, nie umiem sobie teraz jej przypomnieć, ale ktoś tak powiedział, a Januszku, Januszku i w ten sposób. I to tak zostało. Ale mama moja zawsze mówiła do mnie Jasiu. Zawsze. Także kiedy już nawet byłem znany z tego, że Janusz Panasewicz i tak dalej, to jak przyjeżdżałem do domu, to na Mazury, to mama mówiła Jasiu. Cześć Jasiek, co tam u ciebie i tak dalej. Więc to w ten sposób.
A nie było przypadkiem tak, że jak cię przyjmowano do Lady Pank, no to Janek Borysewicz nie chciał mieć dwóch Janków w zespole?
<laughs> Chyba nie spodziewał się może tego, ale to się akurat może nawet dobrze złożyło, nie? Bo Janek był zawsze Janek Borysewicz, no i jak Janusz Panasewicz, to jakoś tak inaczej, nie? Ale nie wiem, czy się on nad tym zastanawiał. <laughs> Nie wiem.
Słuchaj, ale przez tego Jana cię kiedyś by nie wpuszczono by do Stanów. Pamiętasz ten incydent?
To nie było raz.
O!
To nie było raz. To też w Europie gdzieś kiedyś firma, która załatwiała nam bilety i tak dalej, mieli moje dane jako Jan Panasewicz, wszystko jak jest w paszporcie i tak dalej. Natomiast w swoim słyszeniu słyszeli Janusz Panasewicz, w związku z tym odruchowo gdzieś wpisywali w dokumenty, które później były, przedstawiałem dowód z Jan Panasewicz, czy tam paszport, a w dokumentach było u nich co innego, więc parę razy był z tym kłopot, ale się wyjaśniło.
W dokumentach było co innego. Znaczy wiesz, no z Immigration Office w Stanach to nie ma żartów to w ogóle.
To nie ma, nie ma. Często lataliśmy do Chicago, w związku z tym tam wielu oficerów imigracyjnych było polskiego pochodzenia. Bardzo często jak jeździłem, czy prywatnie, czy z zespołem, to często się rozmawiało po polsku normalnie, bo facet sam mówi, jestem Polakiem, pracuję tu, jestem Amerykaninem, nie a polskiego pochodzenia, znam język, możesz mówić po polsku.
Mhm. Zatrzymajmy się na chwilkę, w ogóle zacznijmy od Olecka. Zanim Jan Panasewicz staje się, czy Jasiu Panasewicz staje się Muzykiem zespołu Desant, zanim jest Poborowym, to jest Olecko. Jak pamiętasz Olecko z wtedy? Twoje pierwsze jakiekolwiek fascynacje muzyczne, wokalne, twoje dzieciństwo, jakie ono było? Bo tak naprawdę nie wiemy o tym za dużo.
Ja miałem akurat sporo szczęścia, dlatego że